Witam, witam. Tutaj Zielona Małpa. Witam Państwa w kolejnym odcinku mojej nowej serii, a konkretnie tak zwanego Left 4 Deadowej Masakry. Znajdujemy się dzisiaj na nowej mapie, ponieważ ja zawsze gram na nowych mapach, nie kontynuuję, bo nie ma po co. Dobra, na razie nie znalazłem jeszcze nikogo, kto by ze mną grał, a przynajmniej się nikt nie zgłosił, więc czekam na jakieś, no nie wiem, zgłoszenia, chęci. I to tyle. Oj, i już leży jeden, i już drugi leży. Trzeba uważać, bo niektóre te auta się aktywują alarm i potem mamy dosłownie mówiąc, nie powiem już wulgarnie, co zrobione. O, patelnia. No dobra, dobra, wezmę patelnię, będę majtał wszystkich patelnią, albo sobie na tej stacji pierdyknę jajeczniczkę. Dobra. Bach, w plecki. Piękny rozprysk. O, i rączkę stracił. No, koniec walenia konia po nocach. No nie no, kolejna patelnia, no naprawdę, dzięki Bogu, że za te patelnie. Jeszcze trochę i mógłbym sobie tymi patelniami, nie wiem, w badmintona grać albo w tenisa. No dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Co my tu mamy? O, Rochela zabija Smokera, bardzo ładnie. O, i Boomer leży. Ostatni mój filmik, znaczy pierwszy mój filmik z tej serii niestety nie cieszył się zbyt dużą oglądalnością. Nie wiem czemu, ponieważ według mnie no był dość śmieszny. Ale mam nadzieję, że... O, patrzcie, co za grubas. Widzicie, tak się kończy pakowanie tylko na jedną rękę w siłowni. Tak jedna rączka, a tak ta napakowana. Nie fajnie. Dobra, to zobaczmy, co tam mamy dalej. Bumek. Bumek, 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 bumek. No i no same patelnie, no naprawdę. Jeszcze mi w tą łyżkę dajcie albo nie wiem. A, bo to się otwiera, zapomniałem. O, panowie i panie. O Jezus, Jezus. Co to było? Bum! Leżą. Proszę Państwa, to był przepiękny kill. Przepiękny kill. No i co, nie umiesz? Nie umiesz? Nie umiesz? Dobra, weźmiemy sobie baseball bata, bo to lepiej. O Jezus! Rochela, nie, nie! Bum!
Roszela, już ci lecę na pomoc, kochaniutka. To moja dziewczyna. Grubasie, moja. Spójrz mi w oczy i powiedz, że to twoja. Widzisz, nie mówi. Dobra, lecimy dalej. Na szczęście mam grenade launchera, to się trochę zabawimy z nimi. Będzie ciekawie, będzie wybuchowo. No patrz, kolejna patelnia, no. Nie mają co z tymi patelniami robić, tylko je w taką fajną grę patelnią niszczyć. Mogliby wsadzić na przykład tego gumowego kurczaka. To by było fajne. Tak z gumowego kurczaka go. Pąk. Bum. Wiem, trochę zmarnowałem amunicji przez takie coś, ale... No znowu pilsy, znowu pilsy, znowu pilsy. No widzicie, nie wiem, co się dzieje, że zawsze jakąś fajną akcję mija, a fajna akcja mnie mija. Nie wiem, tam Chargera teraz było. O, auteczko jest. Auteczko to bardzo dobrze. Cold beer, a wszędzie... O, molotow, molotow, molotow. Przepiękna broń. Au. O, cześć stary. Bum. Gdzie mi? Bum. Jechać go, jechać go, jechać go, panowie, jechać! No i pani, no. O Jezus! Bum! No już po tym powinieneś padnąć, patałachu. To jest ofiara sterydów, tak zwana. Jak ja to określam. Oj, kolejna ofiara. No, trochę przetrenowany, ale... No po prostu jak ja strzelam, to normalnie chłopa we wsi nie ma. Bo wszyscy porozrywani. O, siekiera. Fuck. Łebki będę ciął, będę ciął, będę ścinał was. U góry trochę. Nie ma! Bum! Nie ma. Nie ma tak łatwo, nie ma siły na mnie. Pach! No i bez rączki. Chciałem główkę, ale też może być rączka. No. To są, nie powiem już kto. Z tych moich, nie? A tego co tu... A tego tu za tamtego za co powiesili? No chodź. Oj. I po żeberkach, po żeberkach. Oj, bumerek był.
Piękna, soczysta, piękna, soczysta. Dobra, to co my tu mamy robić teraz? Aha, na tą trapę iść chyba. Tak, call the ferry. Zadzwonimy na ferry. Jakiem pan śmietanka. Ała, gdzie wy strzelacie? A, tu są, tu są, tu są, tu są, dobra. Bierzemy rozdupczaka i puch. Bach. Leżysz, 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 mówię ci, leżysz, kurwa, leżysz. Nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo mnie zabić. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. No. Ała. No i jeszcze jeden. No i gdzie, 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 gdzie? O Jezus, Jezus, ratujcie mojego garniaka, ratujcie. Pach! Leżysz, palancie. Ała, co mnie bije? Ała, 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 ała. Gdzie ten ferry cholerny, no? Pach. Puch. Ale leżą. Buch. Wiem, że nie powinienem tak, bo to... Och. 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 No nie, jeszcze mi tego śmierdziela wrzucił. O. O. O, ferry, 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 chodźcie szybko. Coach, rusz dupę. Coach, kurwo, rusz dupę. Coś ty utknął tam. Ja się leczę szybko, chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko, chodź szybko. No bez jaj, bez jaj. Szybko. Odbijamy, odbijamy. O, to było blisko. Ale muszę powiedzieć, nie spodziewałem się, że tak będą ostro jechać. O, tu już jest jeden do uratowania. Nie spodziewałem się, że będą tak jechać. No sorry, coach, ale jak żeś nie wziął apteczki, to już twoja wina, nie? A po drugie mi dziewczynę podrywałeś, to i tak bym cię nie uleczył. Fujaro. Dobra. Rescue Survivors. Rescue Survivors. Dobra, widzę jednego. To jest chyba ten biały, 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 biały Ellis. AKA Redneck. Kurde. Ciach, ciach, ciach. No otwieraj, ała! Gdzie mi, gdzie mi, gdzie mi łajzy jedne?
Jezus. Nie chcę tu ginąć, palanty jedne. No, macie ich tam? No, masz ich. Dobra, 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 dobra. Dobra, gdzie my idziemy? Aha, tędy chyba trzeba iść. Albo nie tędy. Kurde, już sam nie wiem teraz. Ciuch! Leżeć. Leżeć. No. Leż. Dobra, idziemy tędy chyba. Trzeba iść. No, chyba tędy, chyba tędy. Idziemy, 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 idziemy. Chodźcie, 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 chodźcie. O, Huntera zabił. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra. <clears throat> Przepraszam, trochę chorawy jestem. O, tfu, zawsze się mylę. Defibrylator. A, przyda się, póki nie mam apteczki. A właśnie, o nim chyba można coacha uleczyć. Nie, nie można. Szkoda, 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 bo by było fajniuchno. O, medpack, medpack, medpack. Dobra, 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 gdzie jesteś, coach? Gdzie jesteś, coach? No, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Przepięknie, przepięknie. Przepięknie. Dobra, rozstawimy tutaj tego. Incendiary ammo. Wszyscy się zastokujcie tutaj, to będzie dobrze. Tylko czy tu nie ma jakiejś broni innej? Jezus, naprawdę. Jezus, coach! Znowu, znowu! No, podjaraliście się. Dobra, chodźcie, idziemy, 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 bo nie możemy tylko stać w jednym miejscu, bo się moi widzowie znudzą. Danger Alligators. Uuu. Lubię aligatorki. A właśnie, właśnie, właśnie. Zmienię sobie broń. A na tą czy na tamtą? Na tą chyba sobie zmienię. Dobra, weźmiemy to. Rozstawimy. Każdy, kto musi, niech weźmie. Dobra, co teraz? <clears throat> Co teraz? Oj, chyba tędy będziemy musieli iść. Tędy, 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 tędy. Podam, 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 podam. O, tabletki. O, ale się jara. Dzisiaj grilla mamy zombiakowego. No nie mów mi, że i oni... Jezus. To są morony, zamiast górą iść, to dołem poszli, no. No sorry, Elis, ale ja nie mam tego, co byś chciał. Jezus, no jockey, jak... Co za menda, podpaliłem go, on jeszcze żyje, no. Dobra, chyba tędy pójdziemy sobie, nie?
Sniping rifle, cool bots. O, zrobimy tak. Burning goo. Rzucimy tutaj. Do tego weźmiemy sobie Mołotowa. I poczekamy chwileczkę. Powinniśmy mieć zaraz niezłą jadeczkę tutaj. No bez jaj. Jeden. O, podjarałem ich. Ale nie, ała, ała, tylko nie mnie, nie mnie, nie mnie. Nie mnie. Pały jedne. Uch, tabletka. Tabletka, tabletka, tabletka. Prum, prum. Dobra, wiem, że tego chcecie. Puch, pach. O Jezus. Jaki coach zabił Chargera? Ja ci dam coach zaraz. No dobra, pieprzę, to idziemy do... Oj, Spitter mój, ała! Uch, na szczęście, żem przeskoczył w czas. Oni muszą czekać teraz. Jezu. Ale chujowy będzie odcinek dzisiaj, nie wiem. Dobra, to chyba musimy iść tutaj płynąć. Fuck. Co tutaj Aha, to jest butla. Nie, defibrylator jest gdzieś. O. Jak Ellis zginie, to go revive'nę. No giń, Ellis, to będziesz miał więcej życia potem. No, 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 no. No, Ellis. No chciałem cię No dobra, nieważne. Wiem, że to było świńskie z mojej strony, no ale chciałem go defibrylować, bo jeszcze nigdy nie defibrylowałem. <clears throat> Dżoczki, Dżoki, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. No, ale Rochela go zabija jak zwykle. No, mój, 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 mój. Tak, piękny broń, piękna broń. O, medpack. Ała! Szwy świnie jedne. No wiem, trzeba leczyć przyjaciół, to uleczę tego Elisa. Kurczę, niech będzie moja strata. No, masz. Pitongu. Niech ci będzie. Dobra, gdzie? Aha, w tą stronę chyba. Tak, tu jest chyba safe house. Safe house, safe house, safe house. Safe house. Jak zwykle będę świnią i się uleczę za ten czas, zanim wyjdę. Żeby nie było, dobra. Cyk. Cyk. Ammo?
A. No i to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli nie, trudno. Ja nagrywam dla przyjemności, a nie tak naprawdę dla ilości widzów. No to dziękuję bardzo i życzę miłego oglądania i dnia.